Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać naprawdę bardzo śmieszną rzecz, którą ostatnio zakupiłam i to będzie takie moje pierwsze wrażenie. Uważam, że <laughs> rzecz jest naprawdę bardzo zabawna. Jest to nowa gąbeczka od Real Techniques, nazywa się Miracle Mixing Sponge, tak to wygląda. I ona ma tutaj taki palec. <laughs> Nie wiem, po prostu bardzo mi się chce śmiać, jak na to patrzę. No jest gąbka i tutaj ma taką silikonową wkładkę, jak gdyby, że to niby ma tutaj nam ten podkład nakładać, mieszać, a gąbka dalej, tak jak wiadomo, jak to normalnie gąbki, rozprowadzać, wklepywać. Słuchajcie, no tak jak mówię, nazywa to się Miracle Mixing Sponge. Co tutaj jest napisane? Z tyłu nawet jest po polsku napisane: gąbeczka, cudowne rozprowadzenie. Używać na mokro lub na sucho, z podkładem i innymi produktami do twarzy. I tutaj jest napisane, że to jest tutaj powierzchnia silikonowa, która ma naśladować Twój palec. <laughs> I to wszystko. Tak wygląda. Słuchajcie, wyjmę to z opakowania. Wiem, że to jest jakaś nowość, także nie wiem, czy jest już dostępna w Polsce i tak dalej. Ja to kupiłam na stronie Just My Look chyba, ale widziałam też w innych drogeriach internetowych też było. Słuchajcie, gąbeczka, no tutaj wydaje się być taka standardowa, a ta silikonowa nakładka, ona ma taki delikatny jakby brokat zatopiony i tutaj, ja nie wiem, czy ja będę Wam to w stanie pokazać. Tutaj jest normalnie taki jakby odcisk palca, takie wyżłobienie imitujące odcisk palca. Nie wiem, wydaje mi się to <laughs> naprawdę bardzo zabawne. Nie wiem, czemu to ma służyć, w jaki nie wiem, jest takie miękkie, dosyć ta silikonowa wkładka jest taka dosyć miękka, no nie wiem. <laughs> Śmieszna. Słuchajcie, tak wygląda cała gąbeczka, wydaje się być taka dosyć twardawa, chociaż ja już kiedyś miałam gąbki z Real Techniques, to chyba nawet była moja pierwsza gąbka, jaką ja kupiłam i pamiętam, że byłam z niej bardzo zadowolona, także ja tą gąbeczkę teraz zmoczę i zobaczymy, <laughs> jak ona będzie wyglądać po zmoczeniu, no i jak ona będzie ten podkład nakładać, także zaraz wracam z mokrą gąbką. Gąbka zmoczona jest teraz taka duża, wydaje mi się, że jest jeszcze raz taka duża, jak była. No i teraz wydaje się już być całkiem miękka, tak jak mówię, te gąbki z Real Techniques one naprawdę są bardzo fajne. No i teraz ten palec też tu <laughs> jest widoczny, gąbka z palcem. Trochę mnie martwi tutaj ten brzeg, bo on jest taki, znaczy nie jest jakiś tam ostry czy coś, ale zastanawiam się, czy tam nie będzie się podkład po prostu pod spód dostawał pod ten brzeg i... No ale nie wiem, wykonana jest całkiem fajnie. Słuchajcie, nie wiem, czy ja mam sobie podkład nałożyć na skórę i tym palcem <laughs> sobie to rozprowadzić, czy ja mam podkład nałożyć tutaj na ten palec. Spróbuję nałożyć trochę podkład na ten palec. Ja wybrałam dzisiaj do użycia ten Lirene Chameleon i ja mam w kolorze 02 i 03 i ja je ostatnio mieszam ze sobą, bo ten 02 jest dosyć jasny, a ten z kolei 03, wyobraźcie sobie, że jest dla mnie sporo, sporo za ciemny, także ja sobie Mieszam tak mniej więcej pół na pół. Najpierw sobie nałożę trochę balsamu pod oczy. Coś czuję, że mam dosyć tutaj sucho, potem nałożę korektor i będzie nieciekawie. Dobrze, no i nałożę bezpośrednio na gąbkę trochę tego Kameleona 02. Tak jakbym to normalnie mieszała na dłoni. No i spróbuję tym palcem nakładać. Dziwne to jest. <laughs> Nawet zostawia takie, nie wiem, takie wzory jak od odcisku palca. Nie wiem, czemu te perforacje mają służyć. Wiecie co, no to ma tylko tak nam ten podkład rozprowadzić. Może to nie jest głupie. Nie wiem. To, co zwykle robimy palcem, możemy teraz zrobić gąbką. On tak po prostu, nie jest to jakoś szczególnie przyjemne przy dotykaniu do twarzy. No taki po prostu <laughs> silikonowe coś. No i to mi się tutaj tak dookoła całe wybrudziło. To teraz odwrócę tą gąbkę i będę ten podkład wklepywać tą gąbką. Sama gąbka jest bardzo fajna. Tak dziwnie się to trzyma, bo nie wiadomo w którą stronę, bo ja zawsze tą spłaszczoną częścią sobie wklepuję podkład, a teraz ta spłaszczona to jest ten palec, więc może w ten sposób, o. Nie no, gąbka sprawdza się dobrze, tak jak mówię, te gąbki z Real Techniques, one są naprawdę bardzo fajne. No i co? I teraz po pierwszym użyciu ona wygląda w ten sposób, że tutaj dookoła, widzicie, się tak ubrudziło. Palec jest czysty, no bo ten cały podkład się przetransferował na skórę, a tu dookoła jest brudne. No dobra, ja sobie nałożę jeszcze jedną warstwę, bo tak to zwykle robię. No to jedziemy z tym palcem. Dziwne uczucie jest od tego silikonu, bo to jest takie, nie wiem, jak się to dotyka tą silikonową wkładkę, to ona się wydaje taka miękka, ale po dotknięciu, po przykładaniu do twarzy, no to jest taki po prostu plastikowy, wiecie, placek taki, no. Z jakimś takim pacynką plastikową.
No i tutaj już nic na tym nie ma. To się całkiem fajnie przenosi, bo ten silikon zostaje praktycznie czysty, no tylko że wszystko jest tutaj dookoła. No to odwracam gąbkę i wklepuję. Podkład mam już praktycznie cały rozprowadzony. On na razie wygląda tak jasno, ale on za chwilkę się ten kolor upodobni <laughs> do mojego koloru skóry. Tak właśnie działa ten kameleon z Lirene. No dobrze, ja sobie teraz nałożę korektor i spróbuję też tym czubeczkiem gąbki sobie ten korektor wpracować. Używam mojego korektora oczywiście ze Skin Food. Najpierw go rozprowadzam delikatnie palcem, no i będę teraz go wpracować gąbeczką. Te gąbki z Real Techniques, one nie są takie bardzo mocno miękkie, ale są też na tyle sprężyste, że są przyjemne do twarzy, ale jednocześnie są na tyle sprężyste i na tyle twardawe, że nie wpijają bardzo mocno podkładu w siebie, czy tam innych produktów. Nie wiem, no ja pamiętam, że jak za pierwszym razem kupiłam sobie tą gąbkę z Real Techniques, to byłam z niej bardzo zadowolona. A potem zaczęłam eksperymentować i miałam oczywiście też Beauty Blendera, miałam te gąbeczki z Beauty Pie. Teraz mam te z AliExpress, które są bardzo krótkotrwałe. Także zdecydowałam się na zakup tej gąbki, bo stwierdziłam, że nawet jak mi się ten palec nie sprawdzi, to sama gąbka wiem, że na pewno będzie dobra. I rzeczywiście jest. Tutaj jakością ta gąbka mi przypomina, z tego co pamiętam, właśnie te, które miałam kiedyś z Real Techniques. One też mają taki podobny kształt, że są tutaj ścięte. Ja bardzo lubię tego typu kształt właśnie tutaj z tą ściętą stroną. Słuchajcie, no nie wiem, ja spróbuję sobie, nie wiem, może jeszcze zobaczymy, jak on sobie poradzi z różem, na przykład takim kremowym. Przyniosłam sobie tutaj tą paletę z The Balm. Ja jestem ciekawa, czy ten róż można też tym palcem nałożyć. <laughs> Zaraz zobaczymy. Spróbuję nałożyć róż tym palcem. Wezmę sobie tutaj ten pierwszy cider. Ten palec jest akurat tak duży jak ten, no, gdzie co tak się tutaj, nie wiem, czy za dużo mi się tego nie nabrało. No chyba tak. No zdecydowanie za dużo. Zaraz to rozpracujemy. Ale chyba też się to nada do... Tylko trzeba wyczuć po prostu ilość.
Wydaje mi się, że ten palec <laughs> rzeczywiście rozprowadza ten róż tak, jakbym to rzeczywiście zrobiła swoim palcem. Tylko że to jest oczywiście dużo większe, więc tutaj jeśli chodzi na przykład o ten róż w kremie, no to już nie mam takiej kontroli nad tym. Ale sam produkt rozpracowuje dobrze. Ja go sobie wklepię jeszcze gąbką. No i dzięki temu nie muszę sobie oczywiście brudzić rąk, bo wszystko za mnie to robi ta gąbeczka. No nie wiem, no do różu też się powiedzmy sprawdza. Róż rozłożył ładnie, tylko że mówię, troszeczkę za dużo go nabrałam. No ale róże kremowe mają to do siebie, że można je, wiecie, ładnie rozpracować i się da to ograć. Spróbuję teraz tą gąbką nałożyć sobie puder, tak jak to zwykle robię. Wibo, do góry nogami wam pokazuję, Wibo Rice Powder. Wyciągam go sobie. Ktoś ostatnio napisał, że ten puder się ciężko wydobywa z opakowania. Ja przeważnie w tego typu pudry robię tak, że odkręcam, przekładam i pukam. I pukam, no i on mi się tutaj wysypuje, także nie wiem, no wszystkie pudry tego typu nakładam w ten sam sposób, więc nie wiem. Nie zauważyłam, żeby ten akurat się zachował inaczej niż inne. Biorę znowu tą oczywiście miękką stronę gąbki i nakładam sobie ten puder tutaj w okolice nosa. Ktoś teraz akurat musiał się zdecydować na, nie wiem, przycinanie trawy czy czegoś. Kurczę, już zapomniałam, jak fajne są te gąbeczki z Real Techniques. One naprawdę są bardzo dobre. Wiecie co, zamknę okno. Może trochę lepiej. Teraz nałożę sobie drugi Wibo, tym razem Banana Loose Powder. Od niedawna go zaczęłam używać. Miałam go w swoich zapasach, bo kiedyś szwagierka mi właśnie przysłała. Muszę powiedzieć, że on jest naprawdę bardzo fajny. On jest tak samo sypki, taki, wiecie, ładnie się wpracowujący w skórę jak ten właśnie Rice. No tylko, że jest bananowy, ale ja tutaj tego koloru nie widzę. Nie widzę, żeby on mi jakoś tam przyciemniał czy coś i też mam wrażenie, że on jest mniej matujący niż ten ryżowy. To nie jest puder rozświetlający, ale na pewno jest mniej matujący niż ten ryżowy. Ale również bardzo go lubię.
No dobrze, gąbeczka w swojej roli spisała się dobrze. Słuchajcie, ja wykończę sobie całą resztę makijażu i wrócę do Was z takim krótkim podsumowaniem. Tak wygląda skończony makijaż. Dzisiejszy makijaż oka wykonałam tą malutką paletką Viseart Rose Edit. Słuchajcie, jeśli chodzi o gąbkę, no to makijaż twarzy cały jest bez zarzutów. Ja już wiedziałam, że ta gąbka z Real Techniques jako sama gąbka na pewno mi się sprawdzi, także nie obawiałam się zakupu, bo wiedziałam, że te gąbki są po prostu bardzo fajne. Natomiast ten palec tutaj, no to jest taka zabawna rzecz, ale mi się wydaje, że chyba całkiem przydatna, nie wiem. No mi się nawet całkiem fajnie tym rozprowadzało podkład, szczególnie jeżeli lubicie sobie mieszać podkłady, bo ja bardzo często nakładam albo mieszam ze sobą podkłady, albo do podkładu dodaję na przykład ten kwas tam hialuronowy, czy jakiś tam rozświetlacz i wtedy wszystko muszę sobie tutaj mieszać na wierzchu dłoni, palcem i wtedy nakładam. A tutaj mogę to zrobić bezpośrednio na gąbce, po prostu nałożyć sobie trochę podkładu, trochę rozświetlacza, czy tam przyciemniacza, rozjaśniacza, czy jakiegoś innego podkładu można sobie tutaj nałożyć i bezpośrednio tym sobie nakładać na twarz. No i jest to taki bajer, nie ukrywam, jest to po prostu bajer. Czy przydatny, to mi się wydaje, że zależy, jak kto nakłada podkład. Ja na pewno z tego palca <laughs> będę korzystać i śmieszy mnie to w ogóle, to jest takie, nie wiem, dla mnie to jest bardzo zabawne. Na pewno będę z tego korzystać, czy to się na dłuższą metę sprawdzi, to na pewno powiem Wam za jakiś czas. Nie wiem, dajcie znać, czy znacie taką gąbkę, czy widzieliście, czy się skusicie, czy Was to ciekawi, czy Was to śmieszy, czy skusi Was do przetestowania. Nie wiem, mi się wydaje, że bajer całkiem fajny. Mówiąc szczerze, to spodziewałam się raczej kompletnej porażki, a tymczasem mam wrażenie, że jest to rzecz, którą ja na pewno będę w swoich makijażach wykorzystywać. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Dajcie znać, czy Wam się filmik podobał, czy Wam się gąbka podoba, czy macie ochotę ją zakupić. A ja tymczasem Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do polubienia filmu i do kolejnych filmów. Na razie, cześć!